Więc tak, to jest nasza łazienka. Kibelek, wszystko elegancko, wychodzimy. To jest pokój z balkonem. Telewizor satelitarny, polskie programy. Kuchnia, na której właśnie szykuję kawkę dla żony. Poszła żona po mleko. Tu jest wejście i sypialnia. A teraz idziemy na najlepsze miejsce, czyli na balkon z widokiem na morze. O, i moja małżonka właśnie wraca z mlekiem do kawki. Tu nasz tarasik, tu nasze autko, a tutaj widok piękny. Tyry, ty, ty.